Jackowski już to wie. Nawrocki ma podjąć dwa najgorsze decyzje dla Polski. Kontrowersyjny jasnowidz z Człuchowa, Krzysztof Jackowski, od dawna dzieli się w mediach swoimi wizjami dotyczącymi przyszłości Polski. W najnowszych wypowiedziach skupia się przede wszystkim na tym, co może wydarzyć się za kadencji przyszłego prezydenta Karola Nawrockiego. Według Jackowskiego, czekają nas co najmniej dwie decyzje, które mogą okazać się dramatyczne dla kraju. Wysyłka polskich wojsk na Ukrainę. Najmocniejszy sygnał z wizji Jackowskiego mówi o tym, że Nawrocki może zadecydować o udziału polskiej armii w konflikcie na Ukrainie. To działanie, choć być może podyktowane sojuszniczymi względami, miałoby silny potencjał wywołania społecznego buntu i poczucia zdrady narodowej wśród obywateli. Dramatyczny apel matki Krzysztofa Dymińskiego. Wspomina o jednym szczególe. Nowy zakaz w sklepach już od 5 lipca. Niezłe zaskoczenie przy kasie. Wprowadzenie stanu wojennego. Druga, równie niepokojąca wizja, to możliwość ogłoszenia stanu wojennego w Polsce. Jackowski przewiduje, że w trakcie kadencji prezydenta może dojść do sytuacji wymagającej drastycznych środków. W praktyce oznaczałoby znaczące ograniczenie swobód obywatelskich i wprowadzenie nadzwyczajnego reżimu w kraju. Co może oznaczać ta wizja dla nas wszystkich? Wyższe napięcie społeczno-polityczne, decyzje militarne i ograniczenia cywilne mogą mącić w polskim życiu publicznym. Podziały społeczne, zaangażowanie zbrojne na Ukrainie może spotkać się z ogromnym sprzeciwem części obywateli. Ryzyko destabilizacji, stan wojenny wiązałby się z poważnymi skutkami dla demokracji i relacji między państwem a społeczeństwem.